Przepraszam, za czym ta kolejka?
Za Michałem Karmowskim.
Za Michałem Karmowskim. Za czym ta kolejka?
Do Michała.
Do Michała. Panie Michale, tym sposobem zagadałam tutaj ludzi się...
I się wepchnęłaś, tak jest.
Dos...
Tradycyjnie. Asiu, tradycyjnie, ale wybaczam ci. Cześć.
Cześć. E, miałabym jakieś pytanie do ciebie. E, powiedz mi o tych opaskach. Ostatnio jakieś opaski się pojawiły na rękę takie.
I'm all natural, tak? Mówisz o tej akcji, którą zrobiłem w internecie, yy, wyszydzając osoby, które stosują doping, a mówią, że nigdy w życiu nie stosowały. Yy, no co mam ci powiedzieć? No, według mnie jest to hipokryzja i takie coś trzeba tępić, bo yy, jest to z krzywdą dla osób, które uprawiają sport amatorsko, które chcą zmienić swoją sylwetkę, swoje życie i patrząc na osoby, które przeprowadzają metamorfozy swoich sylwetek w przeciągu trzech czy, nie wiem, sześciu miesięcy naprawdę kosmiczne, myślą, że to jest tylko za pomocą diety i treningu, a niestety jest to gdzieś owiane różnego rodzaju dopingiem. Często gubią taką swoją motywację i mówią, że są beznadziejni. Nie, oni nie są beznadziejni, tylko osoby, które piszą o sobie, że są naturalami w cudzysłowie, po prostu oszukują te osoby i trzeba tępić takie coś. I chciałbym, żeby w taką akcję włączyli się wszyscy sportowcy. Wiadomo, sport amatorski różni się naprawdę bardzo od sportu zawodowego. W każdym sporcie zawodowym jest ktoś, kto bierze doping i tego to nie ma znaczenia, jaka to jest dyscyplina sportowa, ale naprawdę chciałbym, żebyśmy ludziom wpajali sport w takie codzienne życie, żebyśmy mówili im, że to jest fajna zajawka na życie, że można osiągnąć re- rezultaty fenomenalne, nie używając środków dopingujących. I to jest po prostu to. No, chciałem, chciałem, żeby ludzie dostali taki bodziec, że kurde, może to nie ze mną jest coś nie tak, że jestem beznadziejny, tylko po prostu ktoś mnie oszukuje, tak? To wszystko w tym temacie.
Nie mam efektów takich, e, jakbym chciał, jak, jak widzę, że ktoś inny ma, prawda?
Tak, i później mówię, że kurde, dlaczego Krzyś, Jacek czy Heniek się zmieniają, a ja stoję w miejscu, tak? A oni twierdzą, czy tam mają powpisywane na Facebooku, nie wiem, Krzyś natural jakiś tam, czy nie wiem, Zenek naturalny, coś tam, coś tam, nie? I o to mi tylko chodzi, żebyśmy, mówię, uświadamiali tym ludziom, że naprawdę można osiągnąć bardzo wiele, Nie używając niczego, stosując racjonalną dietę, aktywność fizyczną połączoną z odpowiednią ilością suplementów do danej dyscypliny sportowej, albo i nawet bez suplementów, bo przecież suplementy nie są koniecznością, są tylko dodatkiem pięcioprocentowym, który może nam podnieść wyniki sportowe lub przyspieszyć pewne rzeczy, ale przede wszystkim głowa, zdrowy rozsądek i takie chłodne spojrzenie na wszystko.
A nawet nie musi być to suplementacja stricte sportowa.
Tak, oczywiście, jak najbardziej zgadzam się z tym, co mówisz. A mówię, chciałbym,
Glutamina, katar, jesień.
chciałbym też, mówię, żeby jak największa ilość osób, sportowców włączyła się w taką akcję, bo ja nie jestem przeciwnikiem jakby dopingu, tak, bo i nie będę mówił, że nie bierz, bo to jest złe, bo każdy ma swoją głowę, ludzie biorą narkotyki, biorą dopalacze, piją alkohol i nikt im nie mówi nie bierz, Jezu, ja tu nie będę jakimś tam ojcem ryzykiem oczywiście i nie będę umoralniał, bo każdy ma prawo wyboru, ale nie oszukujmy ludzi i jeżeli yy, biorę coś, to po prostu nie, nie wypowiadam się, nie mówię o tym, że nie biorę, po prostu mów, mówię, że trenujcie, róbcie swoje, a będzie dobrze. A ten temat pomijam. Według mnie to jest bardziej y, takie dla ludzi podejście niż obnoszenie się z tym, że nic nie biorę, bo według mnie takie osoby właśnie, które biorą, najczęściej piszą naturalny. I tyle w tym temacie.
Bardzo dziękuję, nie zabieram cię już e, fanom. Zobacz.